Witaj, Jasiu.
Witam cię serdecznie.
Bardzo, bardzo miło mi Cię widzieć. Cieszę się, że zgodziłaś się poświęcić czas na tę dzisiejszą rozmowę, że przyjęłaś zaproszenie Fundacji Kobieta Niezależna, aby podzielić się swoimi przemyśleniami nie tylko udziału w wyzwaniu, ale trochę już chyba stylu życia, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o sport, jeżeli chodzi o udział aktywności fizycznej w Twoim życiu, ponieważ nasza rozmowa będzie um, poświęcona właśnie aktywności fizycznej i tej aktywności fizycznej będziemy się dzisiaj e, obracały w naszej rozmowie. Jasiu, e, przedstawię Cię bardzo krótko.
Mhm.
Powiem tylko to, co według mnie najważniejsze na ten moment. Natomiast poproszę Cię, żebyś może coś jeszcze dopowiedziała um, o sobie. Ja powiem tylko tyle, że przedstawiam Państwu Joasię Tasiulis, pięciokrotną uczestniczkę wyzwania, między innymi Fundacji Kobieta Niezależna, pięciokrotną finisherkę i osobiście moją idolkę, jeżeli chodzi o energię życiową, o radość życia, ponieważ obserwując Ciebie na profilu facebookowym, ta energia wręcz kipi z tych rolek, z filmików, które zamieszczasz. Jasiu, coś dodasz? Powiedz o sobie, co poza wyzwaniem.
Ojejku, same pozytywy usłyszałam teraz. Witam Ciebie serdecznie i wszystkich oczywiście oglądających. Wszystko się zgadza, co powiedziałaś, Edytko. Mogę śmiało siebie nazwać, że od pięciu lat właśnie, tak jak jestem finisherem sportowego wyzwania, jestem propagatorem zdrowego stylu życia i to mi po prostu, to, to mi wypełnia całe życie, że tak powiem. Tak jak powiedziałaś, od pięciu lat jestem finisherką i no i powiem szczerze, że, że cieszę się, że doszłam do tego momentu, gdzie po prostu prowadzę zdrowy i aktywny styl życia, dlatego że zdrowie zawsze było dla mnie najważniejszą wartością w życiu, bo uważam, że bez zdrowia po prostu nic nie jesteśmy w stanie zrobić, a udział w wyzwaniu umożliwił mi to, że ja po prostu weszłam w ten zdrowy tryb życia, łącznie z aktywnością.
Tak, jesteś w tym momencie, można powiedzieć, spójna, tak? Bo nie tylko aktywność fizyczna, ale również ta dbałość o zdrowie, która jest dosyć istotnym elementem właśnie wyzwania Fundacji Kobieta Niezależna. Powiedz, Jasiu, czy zawsze tak było, że zawsze byłaś osobą aktywną, czy to w pewnym momencie się rozwinęło bardziej? Jak to wyglądało?
No, oczywiście nie zawsze byłam aktywna. Ja wręcz powiem szczerze, że ja byłam kanapowcem.
<laughs> Nie chcę się w to wierzyć.
Pierwszy, no, przed pierwszym udziałem w sportowym wyzwaniu ja byłam po prostu kanapowcem. Ja widziałam, że ludzie prowadzą zdrowy i aktywny taki tryb życia, ale sobie po prostu obserwowałam tylko ich, nie? No aż przyszedł oczywiście ten moment, że y, padło na mnie też, że weszłam w to i nie pomyślałabym, że właśnie w taki powolny, w takim powolnym procesie można wejść i zafundować sobie właśnie taki, te, prowadzenie takiego zdrowego trybu życia.
Mhm.
No, bo no, jak wiemy, to wyzwanie zaczyna się od chodzenia i ja też tak zaczęłam od chodzenia, nie? Także nie było
Tak, bardzo się cieszę, że to podkreśliłaś i, i to zauważyłaś, ponieważ dla wielu osób wizja wyzwania, rocznego wyzwania jest na początku troszeczkę spinająca i, i przerażająca, że ten rok, że bieganie, że różne zasady, które trzeba realizować, ale cieszę się, że to o tym wspomniałaś i podkreśliłaś, że takim powolnym tempem wchodzimy we wszystkie aktywności, budujemy te zdrowe nawyki i przyzwyczajamy siebie właśnie do coraz większej aktywności, do coraz większej świadomości dbania o swoją kondycję, o swoje zdrowie. I to jest bardzo istotne, ponieważ tak jak powiedziałaś, powolutku, małymi kroczkami wchodzimy coraz głębiej, coraz głębiej i okazuje się, że nadchodzi wrzesień, tak, a my jesteśmy finisherami i ukończyłyśmy wyzwanie.
że można.
To jest fantastyczne, więc wszystkie te osoby, które w tym roku dołączyły do wyzwania, uwierzcie, że dacie radę.
No dokładnie. Ja trzymam kciuki oczywiście y, jako kibic za wszystkich.
Jasiu, wspomniałaś, że ukończyłaś pięć edycji wyzwania. Skąd pojawił się u Ciebie pomysł, żeby dołączyć do tej pierwszej?
Wiesz co, do, do pierwszego wyzwania dołączyłam w momencie, kiedy to się zbiegło razem z moim rozwojem osobistym. No i na mojej drodze pojawiło się sportowe wyzwanie Kamili Rowińskiej, do którego dołączyłam i jako kanapowiec oczywiście przerażało mnie, że to będzie jakieś bieganie, czytanie książek, a już nie wspomnę o, jak już potem zobaczyłam, że robienie zrzutów, jakieś wysyłanie czegoś, co ja o czym nie mam pojęcia w ogóle. No ale dołączyłam i tak powoli właśnie takim powolnym procesem wchodziłam w to i to mi pokazało, że naprawdę małymi kroczkami jesteśmy w stanie, że ten rok wcale nie jest taki długi. To jest jak pstryknięcie po prostu palcami, a my osiągamy naprawdę niesamowite rezultaty podczas tej drogi. I tak właśnie było też ze mną. Przyznam szczerze, że chyba dwa pierwsze wyzwania były takie kluczowe, gdzie ja zauważyłam właśnie takie zmiany nad swoim wnętrzem, zmiany nad swoimi przekonaniami, obserwowałam siebie, zaczęłam oczywiście iść do przodu, rozwijać się bardziej, być pewna siebie, wyznaczać swoje granice, zachowywać się przede wszystkim asertywnie, bo nie ukrywam, że przed wyzwaniem zdarzało mi się, że zachowywałam się agresywnie. No i te zmiany, ja powiem Ci szczerze, Edytko, że naprawdę bardzo wielkie zaszły we mnie, że ja jak z perspektywy czasu pięciu lat patrzę na siebie tak jak, jaka ja jestem teraz, to powiem Ci, że bardzo mi się podoba, jaka ja jestem teraz.
Mhm.
Ja przede wszystkim zaczęłam się uśmiechać, a to było po prostu...
To niemożliwe, że kiedyś tego uśmiechu ci brakowało, bo dla mnie...
Nie, ja się, ja się nie uśmiechałam kiedyś. Zaczęłam więcej uśmiechać po prostu jak zaczęłam brać udział w wyzwaniu i zaczęłam tą pracę nad sobą, nie?
Mhm.
No tak samo ym, y, przepracowałam sobie lęk przed ciemnością, bo jakby nie patrzeć, y, treningi chciałam wykonywać głównie na przykład rano, a jak y, przyszły, y, przyszła zmiana pory roku, no to wiadomo, jesienią jest y, ciemniej y, wcześnie rano.
Mhm.
No i co? No Aśka musiała się zebrać i po prostu iść i zrobić trening. No i poszłam i robiłam i robię do dzisiaj nawet takie treningi i wydaje mi się, że uzyskałam to dzięki temu, że wypracowałam właśnie w sobie taki wewnętrzny spokój.
Przestałam kręcić jakiekolwiek filmy, że jest ciemno, gdzieś ktoś coś wychodzi z ciemności i za mną idzie.
Mhm.
Nie, po prostu mam taki spokój w sobie, że, no, że nic nie jest sta- w stanie mi stanąć po prostu na drodze. Realizuję to, co mam realizować i do przodu.
I idziesz do przodu. Pięknie. E, Czyli mm, też pokonujemy takie własne wewnętrzne e, wyzwania i bariery i przekraczamy e, strefy komfortu, e, wychodzimy z nich. Mm, I cudownie, że wspomniałaś o e, rozwoju, em, który jest połączony właśnie z bieganiem, e, który jest elementem e, wyzwania Fundacji Kobieta Niezależna, ponieważ to wyzwanie jest e, wyzwaniem sportowo-rozwojowym. Wiele osób zastanawia się, w którym miejscu ten rozwój, skoro my głównie o bieganiu mm, i to bieganie wydaje się być największym wyzwaniem. Okazuje się, że wcale nie, że te treningi wcale nie są e, tym największym wyzwaniem w tym wyzwaniu. Mm, Jeśli wspomniałaś o rozwoju i właśnie mm, e, tym, tej wspólny, te, tym wspólnym mianowniku e, z bieganiem, to fantastycznie wpisu-, wpisuje się również e, w temat jednego z naszych e, webinarów, e, który będzie miał miejsce w listopadzie. Poprowadzi go Bartek Piekarski, który jest autorem jednej z książek wyzwaniowych, ponieważ w wyzwaniu również e, czytamy książki. Bartek Piekarski, który jest autorem książki piętnaście, piętnaście zasad, jak postępować w życiu, w listopadzie będzie nam opowiadał właśnie o tym, co ty, o tym, co ty wspomniałaś, czyli że to bieganie ewidentnie łączy się z rozwojem. Bartek będzie mówił o tym, co wspólnego ma bieganie z rozwojem osobistym. Ty już wiesz, co wspólnego ma bieganie z rozwojem osobistym, bo jak sama podkreśliłaś, to było, to była taka równoległa płaszczyzna dla ciebie. Wkroczyłaś na ścieżkę rozwoju, dołączyłaś do wyzwania, które też pomagało ci się rozwijać. I po tych pięciu latach widzisz ogromną zmianę.
No, wyzwanie to jest przede wszystkim praca nad sobą i bieganie przyczynia, no wiadomo, każdy sport, tak jak i bieganie, przyczynia się do tego, że pracujemy nad swoim mentalem.
co przekłada się na to, że budujemy poczucie własnej wartości, a jak wiemy, no, to jest proces, który powinien być cały czas kontynuowany, jeżeli chcemy jakiekolwiek wyniki i sukcesy w życiu otrzymywać, prawda?
Tak, to prawda. Poza tym ten czas treningowy to jest też czas dla nas, dla naszej głowy, dla przemyśleń, dla realizowania, budowania planów, rozmowy ze sobą. To jest taki czas bonusowy, jak ja to nazywam, w trakcie treningu.
Dokładnie. Ja, ja powiem szczerze, że właśnie y, moje wszystkie y, plany i cele powstawały zazwyczaj właśnie podczas biegania. Fakt, że nieraz robiłam takie y, sobie treningi, że y, starałam się głowę odcinać od wszystkiego, żeby po prostu y, nie było nic, ale też były takie momenty, gdzie pojawiały się pomysły w głowie, które potem były przekładane na realizację w życiu. I tak na przykład mogę powiedzieć, że bluza, którą mam założoną na sobie, no to pojawił się pomysł po prostu podczas biegania, nie? No bo wiadomo, no bieganie, sport, no to przydałoby się jakąś bluzę sportową, a jeszcze jakby była w Fundacji Kobieta Niezależna, to by już było spełnienie marzeń.
Mhm.
No, no i tak podjęłam sobie rękawice mojego celu, no i tak małymi kroczkami, krok po kroku zaczęłam realizować właśnie, nie?
Jak się stało? <laughs>
No, no i doszłam do tego momentu, że w sumie biegając w Chorwacji rozmawiałam właśnie z firmą, która, z którą wtedy współpracowałam, żeby zrealizowała mój projekt. Biegając w Chorwacji po prostu rozmawiałam przez telefon po treningu i tak powstała bluza. O.
Tak się zadziało i spełniło się jedno z Twoich marzeń.
I spełniło się jedno z moich marzeń, dokładnie. Także.
Cudownie. Joasiu, wspomniałaś, że nie zawsze byłaś aktywna fizycznie, że wcześniej byłaś kanapowcem. Czy ta aktywność fizyczna pojawiła się w momencie, kiedy przystąpiłaś do wyzwania, czy już wcześniej wykonywałaś jakieś małe kroczki w kierunku aktywności fizycznej, czy dopiero wyzwanie rozbudziło w tobie tę radość z biegania i z aktywności fizycznej?
No dopiero wyzwanie rozbudziło we mnie tą aktywność i jeszcze jak, no przede wszystkim jak moja głowa poczuła, jak się czuję po tych treningach, No to już nie było bata i to tak popłynęło wszystko fajnie, bo potem jak ukończyłam wyzwanie, to chciałam szybszej regeneracji organizmu i jeszcze jak nie było takie modne morsowanie, to dołączyłam do grupy morsów i zaczęłam systematycznie z nimi morsować, co do dzisiejszego dnia oczywiście robię.
Mhm.
W międzyczasie się pojawiło, że kupiłam sobie supa, żeby pływać na desce po jeziorku, no bo skoro jak zaczęłam morsować i odkryłam jezioro, no to przydałoby się coś dalej robić, nie?
Mhm.
No. Także zaczęłam pływać też systematycznie na supie. Zaczęłam robić systematycznie też jogę, to w ramach rozciągania w sumie po treningach. No i tak powiem Ci szczerze, że to trwa wszystko do dzisiaj.
Czyli nie ograniczasz się do jednej aktywności fizycznej.
Nie.
Jesteś głodna coraz to nowych doświadczeń i emocji i rozwijasz się w tej aktywności coraz bardziej. Ja widziałam jeden z Twoich filmików, który nagrałaś podczas morsowania, a właściwie osoba towarzysząca Ci też nagrywała, jak pływasz pod lodem i to zaparło mi dech w piersiach. To jest dla mnie coś niesamowitego. Powiedz, jak się czułaś po takim solidnym morsowaniu?
No to nie powiem szczerze, że pierwsze pływanie, bo miałam dwa takie pływania, mam dwa za sobą. Pierwsze pływanie to było takie, że tak stanęłam i te parę metrów, które mam przepłynąć, wydawało mi się, że to jest kilometr. I tak nagle trochę pozwoliłam sobie na emocje strachu, ale gdzieś to puściłam bardzo szybko i po prostu y, wiedziałam, że jak nie zrobię tego teraz, to będę stała i będę to odwlekała i będę sobie w głowie, wiesz, y, kręciła filmy, y, a co może się stać, a to tamto, no, no i przepłynęłam, ale drugie przepłynięcie, to powiem już szczerze, było naprawdę tak świadome, że ja sobie powiedziałam, że ja będę płynąć pod tym lodem i ja będę się rozglądać na wszystkie strony i będę patrzeć, co jest na dnie, spojrzę sobie w górę na, te, na ten lód.
Mhm.
I tak rzeczywiście było. I to już było takie przepłynięcie fajne, świadome, z odwagą. No nie oszukujmy się, ale tą odwagę właśnie też biorąc udział w takim wyzwaniu sportowo-rozwojowym budujemy, nie?
Mhm.
Także przepędzamy strach, a odwadze otwieramy drzwi.
Tak, wiele elementów ograniczających nas przeganiamy w trakcie realizacji wyzwania.
Niesamowite to, co zrobiłaś, ta aktywność morsowa pod lodem, to jest naprawdę godne podziwu dla mnie, ale też pięknie to ujęłaś, że pierwszy raz, kiedy pokonujemy jakąś barierę, to jeszcze nam towarzyszy ten strach i taka niepewność i troszkę realizujemy to z zamkniętymi oczami. Ale kolejny raz ta świadomość jest już taka szeroka i chcesz doświadczyć czegoś nowego i zapisać to w, w pamięci, we wspomnieniach i podchodzisz do tego już bardzo, bardzo świadomie.
No właśnie, powiem Ci szczerze, że ta świadomość podczas udziału w wyzwaniu stała się bardzo ważną wartością dla mnie, aż sobie wytatuowałam to. W języku, w języku angielskim, tak.
Naprawdę.
Mam w języku angielskim wytatuowane cztery słowa, które są właśnie ważnymi wartościami też dla mnie.
Mhm.
Jest to miłość, radość, świadomość i szczęście.
Piękne. Piękne przesłanie.
Mm.
Wszystko to, co ważne, prawda? W tej codzienności, którą, którą budujemy świadomie, bo właśnie wyzwanie to jest takie świadome budowanie codzienności, dobrych nawyków, czyli same pozytywy.
W życiu.
Same pozytywy.
No, dokładnie. No, najlepiej jest, no, wyzwanie jest też super po prostu pod tym względem, że jeżeli jest wpleciony ten sport, jakby nie patrzeć, on uwalnia endorfiny, stajemy się szczęśliwsi, wracamy z tego biegu, który na przykład nie chciało nam się zrobić, aczkolwiek ja nie wiem, czy ja miałam takie <laughs> momenty, powiem szczerze, bo na początku to było dla mnie nowość, jak zaczynałam wyzwanie, a potem to już powoli stawała się chyba raczej miłość.
Mhm. <laughs>
Tak sobie myślę. No i potem jak wracamy z tego treningu właśnie przykładowego, którego nie chciało nam się zrobić, no to jest takie wow, jest euforia, jest radość, szczęście i ważne jest, żeby właśnie w swojej głowie głównie na to sobie pozwolić.
Tak, otworzyć się na tę zmianę i, i odważyć się spróbować.
Mhm.
Wiele osób, które słyszy pierwszy raz o wyzwaniu, mówi, że nie, to nie dla nich, bo one nie lubią biegać, one nigdy nie biegały, one mają problemy z bieganiem. Myślę, że kiedy wejdą już na tę ścieżkę wyzwaniową, to tak jak powiedziałaś, no przepadną, tak, przepadną, po prostu zakochają się w tej aktywności, zaczną biegać i zaczną dostrzegać pozytywy i uzależnią się od tych endorfin, które wytwarzają się w trakcie biegania, a po bieganiu to jest wręcz eksplozja tych pozytywnych emocji.
Mhm.
No, ja uważam, że, ja uważam, że czasami właśnie warto zaufać. Nie zastanawiać się, czy ja lubię biegać, czy nie lubię biegać, tylko zaufać i dać się puścić po prostu tej całej ścieżce, tym, temu całemu procesowi. No.
Tak, nie rozważać zbyt długo, tylko dać sobie szansę, po prostu wejść na tę ścieżkę zmiany i rozwoju i popróbować.
Dokładnie.
A nuż okaże się, że to będzie sposób na życie, może, albo wyzwanie otworzy inne furteczki rozwojowe, bo podczas wyzwania poznajemy bardzo wiele osób, tak, które też nas budują.
Mm.
Tak jak ja patrzę na ciebie, jesteś moją idolką, jeżeli chodzi o tę pozytywną energię życiową tej codzienności, to właśnie my możemy się wzajemnie inspirować i, i budować. I to też jest ogromna wartość, poza tą aktywnością fizyczną, wartość tego wyzwania. Co byś mogła powiedzieć osobom, które dołączyły w tym roku do wyzwania, mają jeszcze wątpliwości, nie wiedzą, czy z bieganiem i z tą aktywnością będzie tak do końca po drodze?
No tak jak mówiłam właśnie u mnie i uważam, że dla tych osób też to może być jedna z najpiękniejszych podróży, jaką przeżyją po prostu ze sobą, do wnętrza swojego.
Mhm.
Mogą naprawdę mile się zaskoczyć zmianami, które będą w ich życiu zachodzić, w nich samych oczywiście też. Także no, wyzwanie jest magiczne, a jeszcze z tą społecznością, którą po prostu się poznaje, no to jakby nie patrzeć, uważam, że jest to jedna z najbardziej takich przyjaznych i bez żadnych tam negatywnych emocji społeczność, która po prostu w social mediach istnieje, nie? No a potem oczywiście się poznajemy na żywo, nie? Jakby nie patrzeć.
Tak, tak, szukamy nawet tych kontaktów, bo podczas biegu po niezależność to jest fantastyczna okazja, żeby się spotkać na żywo i poznać, i wyzwaniowcy się wręcz umawiają, żeby się podczas tego biegu zobaczyć. Tak, to są ogromne pozytywy, wartość dodana, nie do przecenienia tego wyzwania. I pięknie nazwałaś to, co się dzieje w wyzwaniu, że my budując siebie od wewnątrz, budując, pracując nad rozwojem, zmieniamy swoje wnętrze i widać to na zewnątrz, tak? Wychodzimy w otwartą przestrzeń z tymi zmianami.
Na ciebie patrzy się z przyjemnością, Joasiu. Twój e, pogodny wyraz twarzy i uśmiech, i energia, która od ciebie bije, jest niesamowita. Joasiu, dla mnie ty jesteś zdecydowanie e, przykładem tej pozytywnej przemiany, jeśli chodzi o podjęcie aktywności fizycznej, o rozwój sportowy. Niesamowita radość, jaka z ciebie bije, uśmiech na twarzy. Jesteś dla mnie niesamowitą inspiracją w tym kierunku i naprawdę aż się chce wychodzić na trening, patrząc na siebie. Czy to samo możesz powiedzieć, poradzić innym osobom, które podejmują drogę wyzwaniową, podejmują drogę do aktywności fizycznej? Czy warto? Czy warto i czy te, te przemiany rzeczywiście się dzieją?
Ja powiem tylko krótko, że udział w wyzwaniu można podsumować dwoma wyrazami. Życie i zdrowie. Wychodzi zdrowe życie. Także jak najbardziej, jeżeli ktoś chce po prostu mieć takie prawdziwe, zdrowe życie, nie tylko ciało zdrowe, ale przede wszystkim też głowa zdrowa, to jak najbardziej powinien po prostu wziąć udział w tym wyzwaniu. Niesamowite przemiany się przechodzi. Ja naprawdę z perspektywy czasu sama po sobie widzę, jakie ja zmiany przeszłam, jaką ja się stałam osobą. Powiem szczerze, że ja nie wiem, czy ja marzyłam o takim, o takiej przemianie, ale no zadziała się i jestem naprawdę bardzo wdzięczna. No i ta wdzięczność też jest właśnie w wyzwaniu, także wyzwanie jest magiczne i to jest niesamowite po prostu, co my możemy dzięki niemu, jakie to jest narzędzie, dzięki któremu możemy się stać całkiem inną osobą.
Mhm. I są na to dowody, patrząc na ciebie.
I są na to, tak, są na to, ale to, tak, ale to jest praca, do tego trzeba się naprawdę przyłożyć.
Wyzwanie magiczne. Mhm.
Determinacja musi być, wytrwałość, siła, yy, także i przyłożyć się, no dawać siebie po prostu sto, a nawet i więcej procent, nie?
Czyli to, o czym wspomniałaś, że warto rozpocząć, warto wziąć udział w wyzwaniu, ale warto też z pełną mocą realizować i, i trwać w wyzwaniu, dać sobie szansę, żeby wziąć z tego wyzwania jak najwięcej dla siebie.
Dokładnie.
Joasiu, bardzo Ci dziękuję za, za dzisiejszą przemiłą, niezwykle inspirującą dla mnie rozmowę. Bardzo Ci dziękuję, że zechciałaś poświęcić czas dla mnie, dla naszej społeczności wyzwaniowej. Jestem przekonana, że będziesz inspiracją dla wielu osób i takim przykładem pozytywnego działania aktywności fizycznej. I myślę, że grono morsów zdecydowanie się poszerzy <laughs> po wysłuchaniu rozmowy z Tobą. Joasiu, bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że będziemy miały sposobność zobaczyć się na żywo już niedługo.
No.
Trzymam kciuki za Twoją dalszą przygodę z aktywnościami fizycznymi różnymi, za morsowanie, za jogę i trzymam kciuki oczywiście za realizację Twoich osobistych projektów. Pięknie Ci dziękuję i do zobaczenia.
Ja, ja dziękuję również. To była dla mnie naprawdę niesamowita przyjemność, że tak na zakończenie swojego etapu pięciu lat w wyzwaniu y, mogłam uczestniczyć w takim wywiadzie. Także dziękuję również.
Dziękuję Ci bardzo.
Trzymaj się.
Trzymaj się, Joasiu.
Pa.